W co grasz?
Ja nie gram, tylko siedzę na necie.
Właśnie widzę twój internet. Na pulpicie prostokąty myszką robisz.
Gnębi mnie coś. Nie wiem, czy napisać do tej dziewczyny.
Napisz. W końcu musisz się przełamać. Jak teraz nie spróbujesz, to już nigdy tego nie zrobisz.
Masz rację, Pesiu. Raz kozi śmierć. Życie jest zbyt krótkie, aby się zastanawiać. Trzeba z niego korzystać. Tylko jak zacząć?
Napisz cześć lub hej.
Hej, Mariola. Jak tam leci?
Najtrudniejsze są początki. Potem pójdzie z górki.
Tylko czy odpiszę? O, przyszła wiadomość. Cześć. Dobrze jest, a u ciebie? Co napisać?
Napisz, że dobrze. To chyba najłatwiejsze pytanie, jakie mogło być.
No, ale ja jestem zestresowany. Jeszcze nigdy nie pisałem z dziewczyną. A ona w dodatku mi się podoba. Napiszę, jak mówiłeś.
Jak odpiszę, to coś sam wymyśl. Albo zaproś ją gdzieś.
Nie głupie, ale tak od razu?
Spróbować zawsze można.
A gdzie ją zaprosić?
Sam nic nie umiesz wymyślić. Do parku po szkole, później na lody, a dalej to sam coś wymyślisz.
Dobra, to piszę. Poszłabyś ze mną po szkole na spacer? Trzeba chwilę poczekać. Już piszę. Jest! Pójdzie! Dzięki, Pesiu.
Nie ma sprawy. Zawsze służę pomocą.